Nie zwalniamy tempa. Transport międzynarodowy daje ogromne możliwości fajnego życia, tylko trzeba umieć i chcieć po nie sięgnąć.
Nagrywam.
Pamiętacie ostatni TikTok? Załadowaliśmy części samochodowe do Portugalii, dwa tysiące czterysta trzy kilometry do celu. Weekend zorganizowaliśmy sobie nad Zatoką Biskajską w Capbreton. Odpoczęliśmy, pozwiedzaliśmy i w nocy ruszyliśmy dalej docelowo w okolice Lizbony. Przejechaliśmy pozostałe ponad tysiąc kilometrów, dojechaliśmy na miejsce, rozładowaliśmy się około godziny czternastej czasu portugalskiego i co? Pytanie do spedycji, co dalej? Zostały nam jeszcze trzy godziny czasu pracy, więc no nie było czym szastać. I co dalej? Załadunek dopiero jutro rano? Spoko! Młoda godzina, więc ruszamy rześkim krokiem pomimo potężnego upału w stronę pobliskiej stacji kolejowej. Wszystko tutaj mamy obcykane i możemy stąd dostać się albo do Lizbony, albo do Setubalu, ewentualnie Palmela z pięknym zamkiem. Wszędzie już byliśmy, więc wybór jest obojętny, także tym razem po raz już czwarty Setúbal. Mamy wyrobione karty, więc wystarczy tylko doładować i lecimy. piętnaście dwadzieścia minut i docieramy na miejsce. Wiecie, że José Mourinho urodził się w Setubalu? Taka ciekawostka. Same miasteczko jest naprawdę urokliwe, pełno kwiatków, białych budynków pokrytych niesamowitymi ozdobnymi płytkami typowymi dla Portugalii. I mimo że jesteśmy tutaj już po raz kolejny, to za każdym razem wypatrzymy coś nowego, ciekawego. Setúbal jest naprawdę ciekawym miastem. Niektórym się ono spodoba bardzo, a niektórym odwiedzającym nie przypadnie do gustu wcale. Z jednej strony mamy miasto, które przez lata żyło dzięki produkcji przemysłowej, dużemu portu oraz licznym fabrykom. Dziś ta spuścizna lat nie zawsze jest atrakcyjna dla oka turysty. Z drugiej strony mamy miasto, które posiada też kilka ciekawych zabytków, dobrą lokalną kuchnię oraz atrakcje turystyczne, z których na pewno warto skorzystać.
Stałość czegoś, nie?
Miasto jest idealnym miejscem na wycieczki, by móc oglądać na żywo dziko żyjące delfiny. W okolicach rzeki Sado oraz wodach Atlantyku w pobliżu Setubalu żyje duże stado delfinów butlonosych. Dzięki czemu kilka firm z Setúbal wyspecjalizowało się w organizacji różnego rodzaju rejsów, które pozwalają zobaczyć delfiny w ich naturalnym środowisku.
Zebrać z wolnej chwili. Nie?
Oferta rejsów jest naprawdę bardzo duża, a co ważne, rejsy z delfinami tutaj mają ponad dziewięćdziesiąt pięć procent skuteczności, że spotkamy i zobaczymy na nich te urocze ssaki.
To jest drugi. Żira akurat. One są te same mniejsze?
Na to czaimy się już od dłuższego czasu, ale musiałby być to mniej taki spontaniczny wypad, żebyśmy mogli z niego skorzystać i zarezerwować sobie wcześniej bilety. Znając nas, jest to tylko kwestią czasu.
W tle widzimy fortecę Świętego Filipa, w której też już kiedyś byliśmy. Jest to szesnastowieczna forteca zlokalizowana nad miastem, która kiedyś miała strzec miasta przed najazdami piratów z północnej Afryki. Ma ona ostre, obronne kształty i w czasie swojego powstania była jedną z najbardziej okazałych budowli militarnych w Portugalii. Kaplica fortecy posiada ładne biało-niebieskie panele azulejos. W fortecy znajduje się kawiarnia z przepięknym widokiem, który wynagradza nam trudy podejścia z centrum pod fortecę. No ale dobra, od rana nic nie jedliśmy, więc nasze kroki skierowaliśmy do przyjemnej restauracji na plaży. Damiano zrobił zamówienie, miała być dla mnie buła z łososiem, a dla niego cheeseburger, a w rezultacie zrobił niechcący takie zamówienie, że przynieśli nam dwie buły i dwa cheeseburgery i mnóstwo frytek. Myślałam, że dostanę zawału. No ale nic, poprosiliśmy o opakowanie i nadmiar zabraliśmy na wynos. D J przygrywał, my odpoczęliśmy trochę po jedzeniu, a następnie wybraliśmy się z ręcznikami na plażę. Skorzystaliśmy z pięknej pogody, a potem wyruszyliśmy na dalszą szwendaczkę ulicami miasta. Zwiedzając, bardzo dużo chodzimy. Średnio na takiej jednej małej podróży na pieszo pokonujemy zawsze ponad dziesięć kilometrów. Nieraz zdarza się i więcej, wszystko zależy od wielkości miasteczka, czasu, który mamy, pogody czy ukształtowania terenu. Jeśli temperatura jest znośna, a jest co zobaczyć, to nieraz potrafimy przekroczyć nawet dwadzieścia kilometrów dziennie. Dlatego też do tej pory nie wozimy ze sobą rowerów. Kłopotliwym byłoby dla nas ciągać je ze sobą i ograniczyłoby mi to swobodę nagrywania czy robienia zdjęć. Wolimy stanąć po prostu blisko miasteczka lub dojechać do niego komunikacją miejską, ale nie ukrywam, że w miejscach, w których takiej możliwości nie ma, to wtedy byłoby to dla nas przydatne. No cóż, powolutku słońce zaczęło zachodzić, więc czas najwyższy wrócić do naszej kamperowej ciężarówki.
Dobra, zmiana, nie ma, że Damian tak będzie jechał cały
Pa!